Witam bardzo serdecznie na kanale Telefonshreka. To jest najprawdopodobniej ostatni filmik, jaki nagram. Dlaczego? Ponieważ to, co najważniejsze, chyba już powiedziałem. Ale najprawdopodobniej dlatego, ponieważ zawsze może coś się nowego znaleźć i głupio byłoby tak trochę o tym nie powiedzieć. Zapraszam Was do najprawdopodobniej ostatniego filmu, w którym poruszymy sobie resztę tak jakby brudów Laplando i tak dalej. I tak dalej. Wszyscy wiemy, o co chodzi. Zapraszam Was do najprawdopodobniej ostatniego filmu, w którym poruszymy sobie resztę tak jakby brudów Laplando i tak dalej. I tak dalej. Wszyscy wiemy, o co chodzi. Użytkownik Henio Henio napisał komentarz. Potwierdziło się. Ten Acer G jedenaście sprzedawane na Laplando są z Allegro, kupowane przez nich, ale tak naprawdę to R jedenaście jedno wielkie oszustwo. I faktycznie coś może w tym być, ponieważ sprzedaje to po pierwsze Gattor, a Gattor ma tego naprawdę bardzo dużo, bo ponad sto czterdzieści osiem sztuk. Do tego jest dotykowy i praktycznie mi się wydaje, że nie różni się zbytnio od G jedenaście. Parametry, sprawdźmy jakie ma parametry. Parametry ma, ma te same, więc może coś w tym jest. Poza tym, z tego co ja pamiętam, e, w opiniach, bo da się wystawiać opinie, e, Laplando na platformie Google. Jeden z użytkowników, e, z tego co ja pamiętam, napisał, że faktycznie coś w tym jest, że G jedenaście to tak naprawdę R jedenaście, bo ktoś, e, zdrapuje naklejki. I pewnie się zastanawiacie, dlaczego na Laplando jest tak drogo. Powód jest prosty, to jest strona typu dropshipping. Nawet Laplando zbytnio się z tym nie ukrywa, że to jest, e, strona typu dropshipping, dlatego, ponieważ kiedy weźmiemy na sam koniec strony, e, mamy tutaj sklep internetowy na oprogramowaniu SkyShop. I kiedy klikniemy sobie SkyShop, to wtedy mamy właśnie mowę o dropshippingu i hurtowni i tak dalej.
Krótka definicja dropshippingu. Dropshipping to model logistyczny w handlu elektronicznym, w którym sprzedawca nie utrzymuje fizycznych zapasów produktów. Zamiast tego, gdy klient dokonuje zakupu w sklepie internetowym sprzedawcy, sprzedawca kupuje ten produkt od hurtownika lub producenta, który bezpośrednio wysyła go do klienta. Sprzedawca pełni rolę pośrednika, nie mając kontaktu z fizycznym produktem.
Jednym słowem, w dropshippingu nawet się nie kupuje od hurtowni, tylko po prostu robi się za pośrednika tej hurtowni i się sprzedaje drożej. Jednym słowem, ja nie uważam, że dropshipping jest zły, bo jakoś zarobić trzeba, ale sprzedawanie drożej komputerów o ponad kilka stówek to już chyba trochę przesada, nie? Poza tym influencerzy reklamowali strony typu dropshipping, w której można było kupić jakieś gówno i zazwyczaj to gówno kosztowało sto dwieście złotych, a na AliExpress można było to samo gówno kupić za niecałe dziesięć złotych. Jeden z użytkowników opinii Google'a twierdzi, że te zwroty wcale nie są darmowe, tylko są płatne. Pani Elwira w komentarzu napisała: brak zwrotu pieniędzy, odstąpienie od umowy, czekam sześć dni, czas udać się i złożyć zawiadomienie. Pieniądze wziąć od razu to potrafią, ale oddać to problem. Zwrot płatny czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Mają podany, że darmowy do czternastego lipca. Pieniądze zwrócone, po wystawieniu komentarza nie polecam. I później Laplando pisze coś w stylu: z przykrością zawiadamiamy, że pani opinia jest niezgodna z faktami. Tak pisze Laplando. Chcieliśmy wyjaśnić kilka kwestii. Zwrot, zwrot środków zgodnie z obowiązującymi przepisami, bla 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 bla. Pani laptopa trzy dni temu, a już dzień przed wy-, wystawieniem. Pani komentarza dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dokonaliśmy przelewu zwrotnego, bla bla bla. Została wystawiona dwudziestego siódmego września, więc twierdzenie, że środki zwrócono dopiero po komentarzu, jest nieprawdziwe. No i tak dalej, i tak dalej. Jest to na Google, przeczytajcie sobie. Ja tylko powiem to, co mi się chce, e, czytać tak szczerze. No i później pani Elwira odpisuje na, e, odpowiedź Laplando. Odpisuje na komentarz. Laplando, co jest nieprawda? Kto tu pisze niepra-, nieprawdę? Laptop otrzymali państwo dwudziestego czwartego zero dziewiątego. Komentarz został wystawiony trzydziestego zero dziewiątego dwa tysiące dwudziestego czwartego i o dziwo zostało trzydziestego zero dziewiątego zlecony. Przelew zaraz po komentarzu, są na to maile. Nie było możliwości zrobić darmowego zwrotu. Otrzymałem tylko link na maila od Laplando. Strona wygodne zwroty i kontaktowałam i mailowo i es em esem. Chętnie dla osób zainteresowanych, czy faktycznie piszę prawdę, mogę pokazać maile i es em esy. A co jest najlepsze? To nie Acer G jedenaście, tylko Acer R jedenaście. Pozrywane naklejki, mam zdjęcia.
I właśnie przed chwilą się dowiedzieliście, kto napisał komentarz, że zdejmują naklejki. Osobiście próbowałem się skontaktować z panią Elwirą, niestety się to nie udało. Szkoda. Później swoją opinię daje użytkownik Małgo, czyli pani Małgorzata. Szczerze nie polecam. Zalecam dużą ostrożność. Mało, że przesyłają złom zupełnie innej marki niż w zamówieniu, to później problem ze zwrotem i odzyskaniem pieniędzy. Powoli szykuję się do spotkania z policją w celu zgłoszenia oszustwa. Później edytuję komentarz i dopisuję. Po dodaniu opinii nastąpił zwrot płatności, jednak podtrzymuję swoją opinię. Nie ma z kim rozmawiać. Ściana ma więcej do powiedzenia i lepiej myśli. Jednym słowem, możecie sobie poczytać opinię na Google. Skomentował to Henio Henio. Komentarze Laplando. Na mapy Google proszę czytać, ludzie zdjęcia wystawiają jaka lipa. Jednym słowem. Jednym słowem ja chyba powiedziałem wszystko, a jak nie powiedziałem wszystkiego, to powiedziałem większość. Powiem tylko tyle, że tych brudów jest więcej. W sumie jest jeszcze jeden brud, którego nie mówiłem. Między innymi, że trochę zdjęcia kradną, ale nie będę mówił o tym dlatego, bo szczerze mówiąc chyba nie ma sensu aż tak się czepiać tej strony.
Drogo, drogo, drogie Laplando, ceny komputerów to ceny z kosmosu. Drogo, drogo, drogie Laplando, ceny komputerów to ceny z kosmosu. Drogo, drogo, drogie Laplando, ceny komputerów to ceny z kosmosu. Drogo, drogo, drogie Laplando, ceny komputerów to ceny z kosmosu. Drogo, drogo, drogie Laplando, ceny komputerów to ceny z kosmosu. Drogo, drogo, drogie Laplando, ceny komputerów to ceny z kosmosu. To ceny z kosmosu.
Drogo, drogo, drogie Laplando, ceny komputerów to ceny z kosmosu. Drogo, drogo, drogie Laplando, ceny komputerów to ceny z kosmosu. Drogo, drogo, drogie Laplando, ceny komputerów to ceny z kosmosu. Drogo, drogo, drogie Laplando, ceny komputerów to ceny z kosmosu. Drogo, drogo, drogie Laplando, ceny komputerów to ceny z kosmosu. Drogo, drogo, drogie Laplando, ceny komputerów to ceny z kosmosu. Drogo, drogo, drogie Laplando, ceny komputerów to ceny z kosmosu. Drogo, drogo, drogie Laplando, ceny komputerów to ceny z kosmosu. Drogo, drogo, drogie Laplando, ceny komputerów to ceny z kosmosu. Drogo, drogo, drogie Laplando. Drogo, drogo, drogie Laplando, ceny komputerów to ceny z kosmosu. Drogo, drogo, drogie Laplando, ceny komputerów to ceny z kosmosu. Drogo, drogo, drogie Laplando, ceny komputerów to ceny z kosmosu. Drogo, drogo, drogie Laplando.